Tegoroczne targi techniki rolniczej Agrotech za nami. Na powierzchni ponad 63 tysięcy metrów kwadratowych swoją ofertę zaprezentowało 450 firm z 15 krajów. Nie zabrakło też m.in. nowości wśród maszyn sadowniczych.
To jest model dedykowany do sadownictwa, do rolnictwa mieszanego, też do tuneli. Z racji małych gabarytów i dość wysokiej mocy, bo mocy ma 40 koni, mamy do wyboru skrzynię manualną 8x8 z rewersem bądź skrzynię hydrostatyczną do prac precyzyjnych. Wymiary tego ciągnika są dostosowane do pracy w sadzie, ponieważ jego maksymalna szerokość jest około 143 cm.
Nowością w Kielcach był także ciągnik elektryczny Solis 26.
Taka troszkę melodia przyszłości, jeżeli chodzi o gospodarstwa i rolnicze, jak również wszystkie inne prace, które są związane w między innymi halach magazynowych. Myślę jak najbardziej, że to ma dużą przyszłość. W 2024 roku, na początku tego roku będzie wprowadzony do ogólnej dostępnej sprzedaży, więc lada moment będziemy już mogli mieć go w ofercie.
Na stoisku Kioti zaprezentowano ciągnik sadowniczy DK6020 w wersji Narrow.
Mamy tutaj możliwość od 45 do 60 koni. Przede wszystkim to, na co warto jest zwrócić uwagę, ciągnik ma 5 lat gwarancji. Przede wszystkim przestrzeń w kabinie, szerokość wersji Narrow jest w okolicach 1,40 m. Ciągnik cechuje przede wszystkim oryginalna kabina, która nie jest dokładana, przede wszystkim klimatyzowana, ogrzewana tylna szyba. Cena mniej więcej tego modelu oscyluje w granicach 145 tysięcy netto katalogowe dla klienta.
Deutz-Fahr zaprezentował 6 ciągników przystosowanych do pracy w sadach. Szczególnie ciekawie prezentował się model serii DS TTV.
Z napędem bezstopniowym, bardzo rozbudowaną hydrauliką, mocną pompą hydrauliczną o wydajności do 100 litrów na minutę. Obwody hydrauliczne mogą być umieszczone zarówno z tyłu, jak i z przodu ciągnika. Ciągnik wyposażono w podnośnik przedni, mocny podnośnik tylny. Osprzęt dzięki temu może być montowany zarówno z przodu, jak i z tyłu, a także pod ciągnikiem, a więc centralnie. Oczywiście dbamy też o komfort operatora i tutaj oferujemy czterosłupkową, bardzo komfortową, wygodną i w miarę przestronną kabinę jak na ciągnik sadowniczy.
Na stoisku Masseya Fergusona największym zainteresowaniem cieszył się ciągnik MF3 SP85.
Jest to równoznaczne z tym, że jest to ciągnik z naszej nowej oferty, który miał premierę w zeszłym roku. Ciągnik przede wszystkim charakteryzuje się płaską podłogą, nową normą emisji spalin Stage 5, nowym silnikiem 3,6 litra, oczywiście 4 cylindry, No i oczywiście też możemy zamontować w tym ciągniku fabryczny filtr kabiny kategorii czwartej.
Swoją premierę miał także ciągnik marki Landini Tracker 4.
Prezentowany ciągnik porusza się na gąsienicach. Tutaj akurat o szerokości 450 mm. Może być również wyposażony w gąsienice gumowe. Ten ciągnik występuje również w wersji F dedykowanej do sadów i winnic usytuowanych na terenach górskich. Również może być dostarczony z kabiną, która ma certyfikat ROPS.
Lovol zaprezentował swoją nowość ciągnik M404.
Typowo ciągnik sadowniczy o szerokości tam 1,48 m, 1,50 m. Tutaj w tym wyposażeniu to jest oczywiście już koła radialne, ciągnik prosty, mechaniczny, WOM elektro, mechaniczny napęd 4x4. Cenę tutaj oczywiście wszyscy widzą od 83 tysięcy netto. Bardzo fajnie sprawuje się w sadach, jest dosyć wąski, możemy go doposażyć w każdy jeden dodatkowo, że tak powiem, agregatowany sprzęt do sadu.
Natomiast John Deere zaprezentował model 5075 GV.
Minimalna szerokość tego ciągnika to jest 1,05 m, maksymalna 1,30 m, 1,40 m. Ciągnik jest wyposażony w skrzynię z rewersem elektrohydraulicznym, podnośnikiem też z EHR-em. Trzy pary hydrauliki z tyłu, dwie pary są po środku. Ciągnik jest przystosowany też możliwość zamontowania przedniego tuzu.
28. edycja targów techniki rolniczej Agrotech zgromadziła blisko 70 tysięcy uczestników. Jak mogliśmy się przekonać, nowości wśród ciągników sadowniczych nie brakowało. Daniel Biernat, Sadownicze ABC.